Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie. To ja, MacuseK, i dzisiaj zaczynamy nową serię Survivala. Tak, dobra. Okej. Łatwo się. Mogę mieć jakieś tam drobne lagi, bo przesyłam teraz filmik z Elota, czyli serwera. Lol, ale lagi. Nie, dobra. Już jakoś się lepiej gra. Trochę dirta. Jest skrzyneczka. Dobra, to już jest mniej więcej lepszy biom, bo przed chwilą chciałam też nagrać, ale wyszło tak, że mieliśmy taki biom, że no po prostu taki, powiem, zdupiony. Nic tam nie było. Znaczy, no, kawałek tam piasku, dirtu, a reszta to woda. No i wiecie, no i nie miałem co robić. Ale tu i widzę ładny, już mamy jakiś obszar. Dobra. O. Lokacja, wood place. Dobra. Zróbmy tak. No, trochę są lagi, nie powiem. Ale chyba tak źle nie jest. Nie, aż takich lagów nie ma. Dobra. O, już widzę węgiel. Patyczki wezmę. Zobaczę, czy z tego da się zrobić. O, da się, nawet nie widziałam, widzicie? Sam się nawet uczę jeszcze grać. O, trochę tego węgla tu jest. O, nasionka. <clears throat> Dobra, dobra. Szybciej. Wungiel będzie mój. Hehe. Dobra. Trochę już tego węgla mamy. Bo ile tam mamy? Chyba już z 20 będzie. Chyba. Nie jestem pewien. Nie, 11. 20 to chyba będzie, jak wszystko wykopię. 12, 13, 14, 15, 16 widzę. Jeśli się nie mylę.
No nie, będzie H20. Nie, będzie 19. <laughs> Okej. Ja i mój fart. Dobra. 19. Okej, ile tutaj mam tego cobblestone'a? 1. Od razu mówię, tak super w Minecrafta nie gram. No praktycznie w ogóle nie gram w Minecrafta, ale tak myślę, dobra. Fajne mam intro. Myślę, że wam też będzie przyjemnie, będziecie mnie też trochę czegoś uczyć tam grać. Bo mówię, nie każdy jest idealny. Dobra. Że są tam jakieś fajne góry. O, co tam jest? Już mi się zaczęło podobać. O, fajnie to wygląda. Co tam jest? Wow, lawa. Uff. O, dobra, dobra. Szybko trzeba zrobić mieczyk, to zabijemy sobie owieczki. Będziemy mieli łóżko. Łóżko. Kurde, nie mam patyków, dobra. Jak to się... O, dobra, tak się robiło. Tak, o. Widzicie, to są dobre place'y, to... Często... Aha, dobra. 1, 2, 3, 4. Dobra, git. Gdzie jest owieczka? Wow. Ej, bez jaja ona wpada do lawy. Ono już tam aż poszło. Dzisiaj mam trochę modów. Tylko najgorzej, że ja mam tego moda, że ja mogę na przykład brać, patrzcie, o, widzicie? To ja to wywalam. Ale nie będę cheatować, żeby nie było. Jakby ktoś chciał wiedzieć, gram na texture packu Fightful. No. Chyba na nim grał Blow, czy nawet jeszcze gra. Chyba gra nawet. Nie pamiętam już. O, widzicie, wełnę nie wziąłem. Tam gdzieś kurczoki były. O, wungiel. Zaraz zbierzemy. Szkoda, że nie mam mapki, minimapy. Dobra, są kurczaki. Chodźcie tu. I drugi. Kurczak. Trzeci.
Czwarty. A ty... O nie, tam jeszcze jest kurczę. Mi się zdawało, że tam dirt się palił. Będziemy mieli na strzały pióro. Chyba że się nie robi. A nawet nie wiem. Chyba się robi z pióra też. Patyk, pióro i coś jeszcze chyba. Kurczaczek. Biedne kurczoki. Będziemy się je podpiec w piecyku. Dobra, mam mało głodu. A, muszę pokopać trochę. Myślę, że tutaj nie zginę. Czy akurat przy lawie kopię, nie rozumiem mojej logiki. Że tak łatwo zginąć. Ale wiecie, moje taktyki są OP. Dobra. Muszę wykopać te... Kurde, ktoś wierci tam. No nie wierzę. Akurat teraz gdy nagrywam. <laughs> Ja pierdzielę. Krówki! Dobrze. Widzę. O, już na mnie patrzy. Mandzio. Co? Czemu on... Wow! What the fuck? Czemu on ją popychał? Macie, tutaj nie można, to jest miejsce publiczne. Widzicie, co się w tym teraz dzieje? To jest niemożliwe. Jakieś pornograficzne gry i dla dzieci tworzą. <laughs> O kurde, mieczyk mój. A tu. No ale to na serio było dziwne. No po co mi ta lawa tutaj? Ja nie rozumiem. Dobra. Może zrobimy tutaj takie zejście jakby do kopalni. O, żelazo. O kurde, ale ja mam nosa do żelaza. <laughs> Nawet się nie spodziewałem, że tutaj będzie żelazo, ale co tam. Ale cicho. Bo się wyda. Dobra, może to koniec, bo nie wiem, ile to już się trwa nagrywanie, a nie chcę, żeby to trwało <laughs> nie wiadomo ile. Nie no, jeszcze chwilę tak nagram. Gdzie jest mój stół? Szybko, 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 szybko.
Dobra. Ale czemu ja pierwsze żelazo przytopię, nie mięso? Dobra, chyba tutaj zostaniemy na noc. Trochę dirtu wykopię. Jak to mówią youtuberzy. Dirt, ja tam mówię dirt, ale spoko. Ale dirt jest zawsze spoko, nie? Dobra. Mniej więcej mamy trochę tego dirtu. Weźmiemy to, o, mięsko, mięsko, mięso, mięso. Jedz, jedz. Niam, niam. Jeszcze jedno. Niam, niam. Dobra. Póki nie ma jeszcze nocy. Zrobimy czyli tak. Tutaj przymkniemy to. Tak. Tak, o, patrzcie, to będzie taki... Czemu ktoś musi teraz wiercić? No nie wierzę. Dobra. Co to ma być? Please. Dobra. Wytyfy. To mi nie starczy tego. Tak, tak, tak. Znaczy tu to ja nie wiem, po co robię. Bardziej tutaj muszę. O kurde, drzwi mi się same otworzyły. Okej. Aha, dobra. Fuck, już noc zaraz będzie się robić. Szybko! Szybko, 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 szybko. O, jeszcze żelazo znalazłem. Szybko kopiemy żelazo. Kopiemy żelazo i kobla. Kopiemy! Nie ma. Nie ma takiego bicia. Zapomniałam, póki mam jeszcze stary mikrofon, muszę głośno mówić. Dobra. Tak, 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 tak. Dobra. Co tu jest? Patrzcie, jaki domek.
A tam jest mój piecyk. O nie. Szybko, szybko niszczymy piecyk. Creeper! Zombiak! Dobro. Fight, fight, baby. Nie wierzę. Czy ktoś mnie tam wierci? Myślałem, że creeper wybuchł. Szybko. Wow, ale to fajne. Dobre to jest. Trzeba to zamknąć czymś. Sand. Piaskiem tego nie zamknę. Dobra, nie wiem. Szybko, szybko łóżko trzeba robić. Gdzie jest to? Dobra, szybko, szybko wełna. Nie, to na górze się kładzie. Ja pierdzielę. Szybko robimy łóżko. Łóżko, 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 łóżko. Łóżko. No kładź się. No nie. Nie. Uff. Dobra. Przeżyliśmy pierwszą noc. Czemu nie mam skina? Czemu? Zbagowało coś mi się. Wow! What the fuck? Wow. Dobra. Trzeba to szybko <laughs> kończyć. Jeszcze Mandzie poubijamy. Mandzie, przykro mi. Byłeś niemiły w jednym odcinku. Na The Wallsach, czy czymś tam. I zabiłeś swojego i nie pomogłeś mu. Teraz my na tobie się zemścimy. Hehe, nie no, żartuję. Ale Mandzio jest bardzo pyszny. Hehe. Dobra, to brzmiało zboczenie. Ale okej, dobra. Nie, bo ja się jeszcze zgubię się i będzie. Gdzie mój domek był? Tutaj biegłem, tam o będzie. O, tam o. O, mówiłem. Tu gdzie creeper wybuchł. Dobra, pierwsza noc. Jest już git. Dobra. Będę bez skina. Niestety. Kurde, nie umiem chodzić. Dobra. Dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Myślę, że się spodobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę oraz suba. No to na razie. Cześć. Yo.